Magdalena Łazowicka, portal Komercja dwadzieścia cztery. Moim rozmówcą jest dzisiaj pan Jerzy Śliwa, prezes Stowarzyszenia Zawodowych Mediatorów. Dzień dobry.
Bardzo miło.
Panie Jerzy, czy mógłby nam Pan powiedzieć, w jaki sposób mediacje są pomocne w pracy pośrednika na rynku nieruchomości?
No właśnie pośrednik to słowo bardzo podobne. Mediacje to z łaciny, też jest środek. Tylko wydaje mi się, że zazdroszczę wam pośrednikom tego, że wy pośredniczycie w drodze do szczęścia. A my pośredniczymy w drodze do normalności, od której dopiero zaczyna się, zaczyna się to szczęście. Więc jak ktoś jest pośrednikiem, a nabyłby tajemnicę mediacji, to prawdopodobnie w sytuacjach, w których ma coś do sprzedania i ludzi, którzy są w konflikcie i to przeszkadza w dokonaniu tej transakcji, będzie potrafił przejść jedną i drugą yy, aktywność, czyli zarówno doprowadzić do porozumienia pomiędzy nimi po to, żeby później ufając temu mediatorowi zawarli transakcję. No my, gdybyśmy się mieli uczyć sztuki pośredników w obrocie nieruchomości, to pewnie też byłoby mistrzostwo świata. Czy by, pomogłoby nam to pewnie właśnie w takich sytuacjach, w których ludzie kończąc na przykład podziały majątków bądź działy spadków, mogliby z przekonaniem skorzystać z pomocy pośrednika po to, żeby wycenić te nieruchomości, które są sporne, bez żadnych operatów szacunkowych, tylko yy, wiarygodnie, co pozwoliłoby im na tej podstawie wynegocjować między sobą najlepsze warunki. Nie ponoszą dodatkowych kosztów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.